Cześć. Dzisiaj będzie taka książka. Robert Rutkowski i Alkoiluzja z wydawnictwa New Commerce. To będzie w dużej części rozmowa z panią Ireną Stanisławską. I zanim do szczegółów przejdę, jeśli o tą książkę chodzi, to dwie kwestie. Pierwsza jest taka, że ja bardzo cenię pana Roberta Rutkowskiego. Słucham sporo rozmów z tym człowiekiem, bo jego historia jest wyjątkowa i mnie po prostu przekonuje. Mówię o tym dlatego, że ten pan wiele osób w jakiś tam sposób triggeruje, denerwuje. Wiele osób ze zdaniem tego terapeuty się nie do końca liczy, mówiąc delikatnie. U mnie jest inaczej, więc na samym początku chciałem Wam to zaznaczyć, że na pewno nie będę tej książki oceniał jakoś krytycznie przez pryzmat jej autora. A druga sprawa jest taka, że zanim do samego tego tytułu przejdę, to parę słów od siebie na temat alkoholu chciałem powiedzieć, no bo to w sumie przecież o to chodzi, że każdy, kto czy Alkoiluzję, czy jakąkolwiek inną książkę będzie czytał, no to przepuści ją przez swój filtr i przez swoją perspektywę. Mianowicie, ja z alkoholem zawsze miałem takie relacje, powiedzmy, jak większość polskiego czy światowego społeczeństwa. Zacząłem takie eksperymenty, większe lub mniejsze z nim w wieku tam 17-18 lat, potem na studiach te eksperymenty były znacznie, powiedzmy, bogatsze, by po studiach już, czyli tam w wieku 24 lat, przejść do takiego trybu, nazwijmy to weekendowego, czyli że zwłaszcza zaraz po studiach, jednak ten alkohol był dość mocno obecny w piątki czy w soboty, a czasami w piątki i w soboty, w piątki powiedzmy oszczędniej, w soboty trochę bardziej namiętnie się z tym alkoholem obchodziliśmy. A taka kulminacja tego alkoholowego, <laughs> w moim przypadku, w cudzysłowie oczywiście, życia, przyszła w pandemii. To znaczy na samym jej początku ja sobie tak jakoś do głowy wkręciłem, że trzeźwy mnie COVID na pewno nie pokona, więc pomyślałem, że będę sobie codziennie po 2-3 piwa po powrocie z pracy ładował, nie? No wiem, z perspektywy czasu to było absurdalne i idiotyczne, bo ten alkohol, jak później zacząłem się dowiadywać, jeżeli chodzi o odporność, no to na pewno nie jest czymś, co jakkolwiek pomaga, a poza tym, że tylko szkodzi. I jeśli już też chodzi o takie kwestie związane z lękiem dotyczącym samego COVID-a czy COVID-u i tego, co się może z nami dziać. No bo na początku przypomnę Wam, że nikt do końca chyba nie wiedział, czym to się skończy i jak to się skończy. No to na pewno alkohol nie jest czymś, co lęki, zresztą jakiekolwiek, pomaga stabilizować czy neutralizować, jest wręcz przeciwnie, ale o tym jeszcze za chwilę. I zmierzam do tego, że od 700, zaraz Wam powiem ilu dni dokładnie, bo mam taką aplikację sobie zainstalowałem, od dokładnie 771 dni, nie wiem, czy to będziecie na dole widzieć, obok Duolingo, od 771 dni nie wypiłem ani kropli alkoholu. Dlaczego? Zaraz Wam powiem dlaczego. Po pierwsze, dlatego, że przez jakiś czas miałem taką pracę, w której mogłem przez długi czas, przez długie godziny słuchać podcastów i zacząłem słuchać podcastów. Zacząłem słuchać m.in. wspomnianego Roberta Rutkowskiego, zacząłem słuchać doktor Joanny Wojsiat, doktora Andrzeja Silczuka i tam, o jeszcze, kurczę, co ćpać po odwyku przecież, czyli rozmowy Jakuba Żulczyka z Julkiem Strachotą. Pojawił się też podcast, kurczę, nie pamiętam teraz, ale prowadzi go Sekielski, pan Marek Sekielski i wszystkie te podcasty w mniejszym lub większym stopniu były poświęcone alkoholizmowi, alkoholowi ogólnie, no i problemom, które z tym się wiążą. I tak od słowa do słowa, jak zacząłem się trochę bardziej nad tym zagłębiać, nad tym, co ci ludzie mówią na temat alkoholu, no to stwierdziłem, że to jest naprawdę idiotyczne, żeby ten alkohol w siebie wlewać. I też, bo ja mam dzisiaj 37 lat, niedługo 38. Zauważyłem też w pewnym momencie, już po 30, że ja coraz gorzej się po tym alkoholu czuję. To z każdym rokiem było gorzej, jeżeli chodzi o moje samopoczucie następnego dnia rano. Już zacząłem nawet takie eksperymenty robić, że na przykład kupowałem taką dość drogi alkohol, powiedzmy, z nadzieją, że on będzie neutralizował kaca, że te skutki dnia wczorajszego, w cudzysłowie, one będą lżejsze, co się okazało bzdurą, bo jak później często się utwierdzałem słuchając tych podcastów, to nie działa w ten sposób. Alkohol to alkohol i tu dawka jest czymś, co powoduje złe samopoczucie, a nie do końca jakość tego alkoholu. Jest oczywiście, podejrzewam, grupa ludzi, która może się z tym nie zgodzić, ale tak jak mówię, ja to na sobie testowałem i to w moim wypadku nie zadziałało. Wydaje mi się też z perspektywy czasu, że na szczęście, bo w pewnym momencie, gdy ja wypiłem, pamiętam, 3 piwa, już po iluś tam próbach takiego albo oszczędnego picia, albo picia wcześniej, żeby się potem wyspać i następnego dnia nie mieć tego kaca, bo ten kac zaczął mnie okropnie denerwować. I w pewnym momencie, tak jak mówię, wypiłem 3 piwa i następnego dnia obudziłem się tak zmęczony życiem, tak jakiś taki wystraszony, jakiś taki... To było takie dziwne, stwierdziłem, dobra, koniec tych eksperymentów w pompie. Mam ten alkohol, przestaję go pić zupełnie. Ja jestem też z grupy osób, a wiem, że są takie dwie jakby ludzkość może, dzieli się na dwie takie grupy, które w różny sposób podchodzą do alkoholu, że albo go piją i nie ustalają sobie w głowie, że nie piją go wcale i że mają wtedy taką prostą dość sytuację, tylko że jeżeli na przykład zdarza się jakaś tam okazja, no to że dopuszczają fakt, że będą ten alkohol pić lub że po prostu sobie piją w weekendy i imprezują i się bawią i nie zwracają na to za dużej uwagi, a jest też grupa osób, która jak powie, że nie pije, to nie pije wcale. Ja sobie tych okazji nie chcę robić, bo miałbym problem, podejrzewam, za jakiś czas z takim odsiewaniem tych, które jednak do picia się nie nadają, a takich, które się nadają. Poza tym to by takie różne uczucia mogło budzić wśród moich znajomych, że no z tą osobą się napiję, z tamtą nie, więc stwierdziłem, że nie piję z nikim. Jak się okazuje, to ani nie potraciłem za wiele kontaktów, które były według mnie wartościowe, bo z tymi ludźmi cały czas ten kontakt mam. Oczywiście on już nie polega na tym, że my się spotykamy w sobotę o 20 i do 4 rano łazimy po mieście, ale bardziej na tym, że dzwonimy do siebie na przykład, nie wiem, po południu i rozmawiamy, czy wybieramy się na jakiś spacer i w ten sposób się to odbywa. A takie relacje, które były oparte tylko na tym, że my melanżujemy, no to nawet lepiej, że się skończyły, bo to jest taki temat trochę, nie wiem, może wstydliwy, może żenujący, ale kiedyś przeczytałem u Rafała Mazura, że rzekomo Nietzsche powiedział, że dusza dostojna ma szacunek do samej siebie. I tak bardzo mnie to uderzyło właśnie w kontekście alkoholu, bo okej, jeżeli tak nie macie, że po alkoholu pieprzycie głupoty, to wam zazdroszczę. Ja myślę, że jednak jakby człowiek posłuchał siebie z boku, będąc trzeźwym, posłuchał tego, co gada, jak wypije, no to wtedy ta dusza dostojna nie ma szacunku do samej siebie. Więc to jakby był kolejny element w tej układance, że no kurczę, najwyższy czas, żeby skończyć, jeżeli chodzi o takie wydurnianie się w tym wieku i no, nie uważam, żeby jakakolwiek tam większa dawka alkoholu powodowała w ludziach mądrość, powoduje moim zdaniem głupotę, durnotę i rzeczy, których często można się następnego dnia wstydzić. A zatem ja z alkoholem się pożegnałem, jest mi z tym doskonale. Słuchajcie, jest godzina dzisiaj 10:20, jest niedziela. Ja sobie w tym momencie zrobiłem przerwę na szlaku w lesie, bo wędruję od jakiegoś czasu i od jakiegoś czasu tu mam na myśli, że odkąd w ogóle przestałem pić alkohol, to bardzo często w weekendy, w soboty i w niedzielę właśnie gdzieś na szlaki ruszam. A dzisiaj też mówię o tym, że od jakiegoś czasu, no bo przyjechałem tutaj jakiś czas temu i sobie chodzimy. Nie zrobiłbym tego, gdybym w sobotę miał imprezę. Generalnie to wyglądało u mnie tak, że jak ta impreza już była i była jakaś poważniejsza, to już abstrahując od tematu pieniędzy, ile ja potrafiłem pieniędzy przez taką imprezę na mieście wydać. Zresztą sami doskonale wiecie, dzisiaj browar kosztuje, nie wiem, 15 czy 20 zeta, to jest jakaś masakra, do tego taksówki, do tego jakieś wejściówki do klubów i tak dalej, i tak dalej, nie? To tam 3-4 stówy nieraz udało się poświęcić na taki wieczór, na taką noc, a potem jeszcze 2 dni dochodzić do siebie. No i zmierzam do tego, że dzięki temu, że ten alkohol zupełnie z życia wyeliminowałem, to mi się chce wstać rano zrobić trening na rowerze, a potem wsiąść w samochód i przyjechać na jakiś szlak i sobie pochodzić i nagrać jeszcze przy okazji i to, plus materiał na drugi kanał. I najlepsze w tym wszystkim jest to już nie pieniądze, nie jakby aspekty z tym związane, tylko po pierwsze to, że się wysypiam, po drugie to, że wstając każdego dnia rano, wstaję o tej samej godzinie, czyli około godziny 5, 5:15, każdego dnia jestem wyspany i nie mam jakiegoś irracjonalnego lęku, że za chwilę coś się wydarzy, że za chwilę coś się stanie, coś okropnego. Lęku, który wynika tak naprawdę po alkoholu nie wiadomo z czego, ale on ten lęk przynajmniej u mnie powodował. To już było w pewnym momencie tak denerwujące, że ja powiedziałem do znajomego: stary, nie chcę już pić, bo ja za chwilę jak wstanę następnego dnia rano, to będę myślał, że albo stracę pracę, albo w ogóle zdrowie, a najpewniej to całe życie, że się jakoś mi rozleci. I to był kolejny taki puzzle w tej całej układance, który spowodował, że lepiej jest mi, naprawdę zdecydowanie jest mi lepiej bez tego syfu, bo myślę, że syfem można to jak najbardziej nazywać. Jest mi zdecydowanie lepiej bez tego, niż było mi z tym. I żebyśmy też mieli jasność, ja nie jestem żadnym apostołem trzeźwości. Każdy z Was zrobi tak, jak uważa. Ja mówię tylko o swojej sytuacji, że porównując lata, gdy ten alkohol spożywałem w mniejszych lub czasami większych ilościach, porównując to do lat, bo w sumie trzeci rok już się zaczął, gdy nie piję w ogóle i to nie jest tak, że dopuszczam na przykład jedno piwo, że czasami się napiję. Nie, no nie piję wcale żadnego piwa, które zawiera alkohol. Czasami zdarzy mi się wypić piwo 0,0. Chociaż po przeczytaniu Alkoiluzji i to będę chciał zlikwidować, bo okazuje się, że to więcej ma jakichś tam negatywnych, powiedzmy, stron niż pozytywów, o których myślałem, że w tym piwie bezalkoholowym się pojawiają. I już, o Jezu, po 11 minutach, drodzy Państwo, mam nadzieję, że jeszcze ze mną jesteście, po 11 minutach przechodzę do Alkoiluzji. Mam tutaj trochę cytatów zaznaczonych, mam też informację taką a propos wydania. Podoba mi się po pierwsze twarda oprawa, po drugie to, że jest to dość obszerna książka. 500 stron, prawie 500 stron tekstu autora, dodatkowo kilkanaście czy kilkadziesiąt stron przypisów. To dla tych, którzy by w jakiś sposób wątpili w to, co autor na kartach tej książki nam przedstawia. Z tym można się zgadzać na takim poziomie, powiedzmy, społecznym. Można się nie zgadzać, raczej chciałem powiedzieć. Można to wypierać, można jakkolwiek z tym dyskutować, ale moim zdaniem, jak zaczniemy dyskutować z nauką, to ta dyskusja na tym etapie się kończy. Uważam, podobnie jak Robert Rutkowski, że alkohol jest trucizną w każdej ilości. To nie jest tak, że jak wypijemy dwa piwa, to nam się nic nie stanie, ale jak już wypijemy trzy, to nam to zaszkodzi. No zaszkodzi nam od pierwszego łyka tego browara, tego browarka, piwka, piweczka, jak to niektórzy nazywają, jak sam to nieraz nazywałem, co nie wiem, jest takim infantylnym nazywaniem czegoś, co cię zabija. I ja to zabijanie odnoszę do mojego samopoczucia po tym. Jak dzisiaj sobie jem jabłka wieczorem, bo ogólnie też staram się zwracać uwagę na to, co jem. <laughs> Jak sobie jem jakieś serki wiejskie z odżywką białkową, to sobie wyobraźcie, że nic mnie następnego dnia nie boli. A teraz już tak poważnie. 500 stron o alkoholu. Dostaje się tutaj bardzo wielu ludziom, bardzo wielu branżom, tej oczywiście związanej z alkoholem, co naturalne najbardziej, ale też i dostają po głowie sportowcy, celebryci, aktorzy, osoby, które w jakikolwiek sposób promują alkohol, który, no, jak pisze i jak często mówi w podcastach, czy we wszystkich swoich tak naprawdę wypowiedziach, wywiadach Robert Rutkowski, jest czymś, co powinno być w jakiś sposób ograniczone i w jakiś sposób przedstawiane ludziom, może nawet nie w jakiś sposób, tylko stricte jeden określony, jako trucizna, jako coś, co jest porównywalne z heroiną, jako coś, co jest porównywalne z paleniem papierosów, no bo jak dzisiaj kupujemy fajki, czy jak ktoś pali, no ja nie palę, no to jest tam jasna informacja, że palenie powoduje raka, takie, inne, śmakie choroby. No a jak kupujesz browara, to tam jedynie jest napisane, żeby nie pić, jeżeli jest się w ciąży. O Jezu, o tym też jest sporo uwagi przez autora tej książce poświęcone. To, co dzieje się ludziom, którzy, czy kobietom, które podczas ciąży ten alkohol spożywają i to, jak bardzo negatywnie wpływa to na dzieciaka, który potem ma się na świecie pojawić. Zaznaczyłem sobie trochę cytatów w tej książce. Może przytoczę Wam kilka, nie wszystkie, bo gdyby tak było, to bym tutaj spędził pół dnia. Pierwszy z 18 strony. Należy w końcu stanąć twarzą w twarz z faktami i wyraźnie wyartykułować, że nie ma bezpiecznego rodzaju alkoholu oraz jego bezpiecznej ilości, jak się nam wszędzie powtarza. Najwyższy czas uświadomić sobie, że król jest nagi. To, że dotąd tkwiliśmy w iluzji, nie znaczy, że mamy w niej tkwić dalej. To jest, wiecie, sam początek tej książki i bardzo dobrze, że to pada, bo no dla mnie to też jest w sumie logiczne. No, nie zgadzam się ze stwierdzeniem, że dawka czyni truciznę. To jest takie trochę gadanie, żeby tylko gadać. I teraz tak, kolejny cytat, strona 49. Ale i picie wiejskie wkrótce uległo miastowym wpływom. Tym bardziej, że w przeszłości chłop polski był rozpijany. W XV wieku polski i w konsekwencji też litewski szlachcic otrzymywał przywilej propinacyjny, nie znam tego słowa, czyli wyłączne prawo do sprzedaży alkoholu w swoich dobrach. Z biegiem lat prawo przeistoczyło się w obowiązek wykupu określonej ilości gorzałki przez chłopa. W przywileju propinacyjnym nie widziano przez setki lat nic niebezpiecznego. Cytowany w Historii Polskiej 1795-1918 Andrzej Chwalby, hrabia Aleksander Ostrowski, prezes Towarzystwa Kredytowego Ziemskiego, mówił: umiarkowane użycie wódki jest dla ludu dobroczynne, Jeżeli bowiem użycie wódki ma dobroczynne wywrzeć wpływy, powinno być regularnym i codziennym. Chwalba relacjonował powszechne w XIX wieku przekonanie, iż alkohol jest dobrodziejstwem dla ludzi ciężko pracujących fizycznie, pokrywa bowiem straty organizmu spowodowane ciężkim wysiłkiem. Gorzałkę uważano też za środek zdrowotny i lekarstwo. Podawano ją nawet bardziej niespokojnym i nerwowym niemowlakom. Matko Boska. Idźmy dalej. To dla mnie, wiecie co, te takie absurdalne już rzeczy, które działy się w Polsce i na świecie, to ja nie wiem, jak to można było sobie tak tłumaczyć, ale może można było. A tutaj mam jeszcze jeden też ciekawy fragment dotyczący tego, że jak ktoś nie pił, a zaraz wam zresztą przeczytam, konsumowane hektolitrami wino mogło się przyczynić do przedwczesnej śmierci żywego wcielenia Herkulesa i w konsekwencji rozgrabienia potężnego imperium przez jego żądnych władzy towarzyszy. Tym niemniej Grecy, na przykład, o tutaj się znowu zamotam, Hegesander z Delf, uznali, że dziwacy, którzy ograniczają się do samej wody, śmierdzą. Gdy wielki Demostenes skrytykował młodych Ateńczyków za przesadzanie z winem, został za to pogardliwie nazwany wodopijcą. <laughs> No. Słuchajcie, to są takie rzeczy, nad którymi warto się czasami zastanowić, że w głowie się nie mieści. Idziemy dalej. Jesteśmy istotami niezwykle kruchymi, podatnymi na egzystencjalną łamliwość, a twardy charakter i niezłomność to postawy zdecydowanie niepowszechne, a wręcz rzadko spotykane. Ten cytat dotyczy naszego szukania ulgi, między innymi w tym wypadku w alkoholu, ale jak wiemy, ulga to jest krótkotrwała i bardzo iluzoryczna. Z badań wynika, że nawet niewielkie ilości alkoholu zwiększają ryzyko pojawienia się wielu typów raka. Etanol w dowolnej postaci istotnie podnosi ryzyko zachorowania na aż 7 różnych typów nowotworów złośliwych. Nie oznacza to, że każdy, kto pije alkohol, nieuchronnie zachoruje na raka gardła, przełyku, piersi, wątroby, trzustki, jelita czy żołądka, jednak znacząco zwiększa się to ryzyko. To kolejny cytat ze strony 400 i 414 jeszcze. Wyraźnie widzimy, że chociaż wymienione objawy zatrucia tymi trzema substancjami różnią się od siebie, a tu chodziło o to, że autor opisał, jak organizm ludzki reaguje na muchomora sromotnikowego, na heroinę i na alkohol. Faktem jest, słuchajcie, to jednak występuje wiele podobieństw właśnie między tymi trzema substancjami. Warto się zastanowić nad faktem, że muchomor sromotnikowy jest wymieniany w literaturze jako tak silnie trujący, że po jego dotknięciu należy natychmiast umyć ręce. Heroina uznawana jest za jeden z najsilniejszych narkotyków na ziemi, a alkohol, czyli etanol, jest uznawany za bezpieczny napój alkoholowy i sprzedawany jest w sklepach spożywczych obok pieczywa, nabiału czy warzyw. I może, żeby już na dzisiaj zakończyć te kwestie związane z cytatami, których, no kurczę, jak ja bym chciał, to bym wam naprawdę tutaj siedział pół dnia i te cytaty przytaczał, ale to nie o to chodzi, bo zaraz Wam powiem, że po prostu lepiej warto sięgnąć po tę książkę. I tutaj autor na stronie 443 odnosi się do pewnego komentarza. Jednak najbardziej symptomatyczny był komentarz pewnego mężczyzny, który napisał: mówisz w mediach obraźliwe i szkodliwe idiotyzmy, stygmatyzując tych wszystkich, którzy piją alkohol w sposób rekreacyjny, kontrolowany z umiarem i odpowiedzialnie. No i to jest właśnie to, co Wam mówiłem wcześniej, no, że twierdzi się, że to nie dawka czyni truciznę, tak jakby coś, nie wiem, jakby, o, tutaj też był taki fragment o azbeście, no to tak jakby jeden fragment azbestu był nietrujący, ale już 5 było trujących, no trochę to się kupy ani dupy nie trzyma. Słuchajcie, no dobra, nie będę już Wam więcej tych cytatów przytaczał, bo alkoiluzję Wam serdecznie polecam. No, to ja wiem, że przekonanych się nie przekona i to wcale nie o to chodzi, ale jeżeli jesteście w takim miejscu, że się nad tym zastanawiacie, to ta książka Wam moim zdaniem pomoże przejść przez taki proces myślowy, który Wam bardzo dokładnie wyjaśni, czym alkohol jest, jaki wpływ na człowieka ten alkohol ma i czym on się charakteryzuje w momencie, gdy z naszymi organami wewnętrznymi się połączy, w momencie, gdy go do gardła swojego wlejecie. Bardzo, bardzo polecam jeszcze raz i ogólnie postać pana Roberta Rutkowskiego. Jeżeli macie chęć posłuchać rozmów z tym człowiekiem, no to on wie, o czym mówi. Przeszedł naprawdę wiele i ja takim ludziom po prostu ufam, ale rozumiem też, że są osoby, które z nim się nie muszą zgadzać, tak jak są osoby, które wierzą, że Ziemia jest takiego, a nie innego kształtu, jak są osoby, które uważają, że 5G nam szkodzi, jak są osoby, które uważają, że szczepionki nas zabijają. Okej, wierzcie. Róbcie co chcecie, drodzy Państwo, bo przecież to o to chodzi, żeby każdy kroczył swoją drogą, ale jeżeli nad tą drogą się jeszcze zastanawiacie, to sięgnijcie. W kontekście alkoholu myślę, że to jest najlepsza pozycja, jaką czytałem w ostatnich latach, a trochę ich tam zdarzyło mi się przeczytać. I o, na koniec Wam powiem, wiecie co Wam powiem? Że gdyby do szkół na przykład wprowadzono taką książkę, to nie mówię o szkole podstawowej, czy, no nie, gimnazjum już nie ma, ale mówię o szkole średniej załóżmy, to ja myślę, że na pewno spora grupa ludzi, spora grupa młodych ludzi zdecydowałaby się na życie bez alkoholu albo z jego minimalną ilością. Tak jak ja doskonale pamiętam, że my, dzieci z dworca Zoo, gdy przeczytałem, podejrzewam, albo pod koniec gimnazjum, albo na początku liceum, zrobiło na mnie takie wrażenie, że pomyślałem, że nigdy nie tknę się tego syfu, jakim są narkotyki. I tak sobie trwam bez nich do dzisiaj, chilloutu szukając od paru lat w takich miejscach. 20 ponad minut. Drodzy Państwo, jeżeli dotrwaliście, bardzo Wam dziękuję za dużo czasu, który na wysłuchanie tego, co miałem Wam dzisiaj do powiedzenia o alkoholu, poświęciliście. I co? I widzimy się już niedługo, ale z jaką książką to jeszcze nie wiem. Raz jeszcze polecam. Dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!